Hejka, tu Kinga, witajcie serdecznie na moim kanale. Kochani, dzisiaj chciałabym pokazać Wam odżywkę do paznokci, która może odżywić i wzmocnić naszą płytkę paznokcia, a dodatkowo ma naturalny i wspaniały skład. Także jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam Was serdecznie do oglądania. Nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę i subskrypcji. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Kabos, która produkuje lakiery, ale i wszelkie akcesoria do paznokci. Kochani, nie wiem, czy oglądaliście mój ostatni film um, o naturalnych lakierach od Kabos, e, ale była to generalnie linia Simply, która właśnie ma w osiemdziesięciu pięciu procentach naturalne składniki, dlatego bardzo chętnie właśnie przetestowałam od nich lakiery e, i zrecenzowałam ich w tamtym filmie. Przede wszystkim w lakierach z linii Simply zaciekawiło mnie to, że mają one do osiemdziesięciu pięciu procent składników pochodzenia naturalnego. I jest to naprawdę bardzo dużo, ponieważ tak jak mówiłam w poprzednim filmie, lakiery głównie składają się z polimerów, z plastyfikatorów, z takich substancji, które tworzą tą całą formułę, która nam zastyga później na paznokciu. Przede wszystkim w składach lakierów kolorowych, ale i odżywek z linii Simply znajdziemy polimery pochodzenia naturalnego i jest to na przykład nitroceluloza otrzymywana z celulozy bawełnianej, następnie plastyfikatory otrzymywane z kukurydzy czy buraka cukrowego, ale i rozpuszczalniki pochodzenia naturalnego otrzymywane w procesie fermentacji i estryfikacji z trzciny cukrowej, buraków cukrowych lub ziemniaków. Wspaniałe jest też to, że linia Simply jest skierowana również dla wegan, ponieważ nie znajdziemy tutaj składników pochodzenia zwierzęcego. Dzięki właśnie takim składnikom ta formuła może być oddychająca, czyli może pozwalać przedostać się i wodzie, i tlenowi do naszej płytki paznokcia, przez co płytka paznokcia może swobodnie oddychać i możemy ją utrzymywać w jak najlepszej formie. I właśnie odżywka, którą ostatnio przetestowałam, jest to odżywka wzmacniająca z linii Simply od Kabos. Niektóre osoby, w tym ja, lubią bardzo pielęgnować swoje paznokcie, na przykład nakładając na nie olejek albo masło. I dzięki właśnie takiemu regularnemu nawykowi możemy naprawdę wzmocnić i odżywić naszą płytkę paznokci. Natomiast są przypadki, kiedy tą płytkę musimy wzmocnić jakby w tej chwili, e, dlatego że mogą być przeróżne choroby paznokci, możemy mieć predyspozycje genetyczne do tego, aby nasze paznokcie były łamliwe, e, bardzo miękkie i chcemy po prostu te paznokcie jakby utrzymać w ryzach i je wzmocnić i przede wszystkim odżywić. I właśnie w instrukcji tej odżywki pisze, że trzeba ją stosować dwa razy w tygodniu przez okres około jednego miesiąca, aby zauważyć jakieś efekty. Natomiast ja zauważyłam efekty już po pierwszym tygodniu, czyli po dwóch razach malowania, że te pomalowane paznokcie były od razu wzmocnione i to oczywiście nie jest to żadną nowością, że jak pomalujemy po prostu jakimkolwiek nawet lakierem, to płytka paznokcia się wzmacnia. Natomiast właśnie w tej odżywce są bardzo fajne składniki, które będą nie tylko wzmacniać ten paznokieć swoją po prostu zaschniętą formułą, ale i będą właśnie go odżywiać. Odżywka ta ma w swoim składzie ekstrakt ze skrzypu polnego, ale i żywicę z drzewa mastyksowego. Czyli można zauważyć, że nawet w odżywce do paznokci, nawet w lakierze do paznokci może znaleźć się składnik pochodzenia naturalnego, który może wpłynąć bardzo pozytywnie na nasze paznokcie. To, co jest super w tej odżywce, ale i we wszystkich lakierach z linii Simply, jest to, że nie posiadają one e, tych takich bardzo kontrowersyjnych, niebezpiecznych substancji, które mogą znaleźć się w tradycyjnych lakierach do paznokci. I są to przede wszystkim T P H P, formaldehyd, toluen, e, kamfora, kalafonia czy ftalany. Tak jak mówiłam w poprzednim filmie, są to substancje, których naprawdę jak się nadużywa, czyli na przykład maluje się na porządku dziennym cały czas paznokcie, to mogą być naprawdę zagrożeniem dla naszego zdrowia. Te substancje szczególnie mogą zagrażać na przykład naszemu układowi oddechowemu lub hormonalnemu. Dlatego uważam, że bardzo dobrze jest być świadomym czy świadomą takich informacji, a później dokonywać właśnie świadome wybory zakupowe, aby cieszyć się zdrowiem na dłużej. Cena tych lakierów to dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych i uważam, że jest to bardzo sprawiedliwa cena, dlatego że te lakiery utrzymują się na paznokciach około siedem dni i faktycznie to są chyba najlepsze naturalne lakiery, jakie testowałam, bo testowałam wcześniej jeszcze chyba dwie albo trzy marki i wszystkie inne lakiery naturalne po prostu odpryskiwały mi po około dwóch, trzech dniach. A lakiery z linii Simply od Kabos naprawdę trzymają się siedem dni, mają przepiękne kolory, przepiękną linię kolorystyczną. Co do odżywki, to oczywiście malujemy ją dwa razy w tygodniu, więc ta odżywka jakby cały czas jest odświeżana, więc tutaj z trwałością jest zupełnie inaczej. Ale tak jak mówię, jeśli nałożymy kilka właśnie warstw na siebie, to ta odżywka daje niesamowite wzmocnienie i pogrubienie płytki paznokcia. Dodatkowo właśnie z tymi fajnymi, naturalnymi składnikami, które są zawarte w tej odżywce, może ona dzięki nim odżywiać te paznokcie, a dzięki oddychającej formule te paznokcie mogą cały czas jakby oddychać i uważam, że one są naprawdę bardzo fajnie zabezpieczone i są w trakcie kuracji, która naprawdę wielu osobom i wielu płytkom paznokcia połamanym czy kruchym może przynieść wielką ulgę i pomoc. Także kochani, na dzisiaj to by było wszystko. Jeśli oczywiście macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, piszcie wszystko w komentarzu. Nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę i subskrypcji. A teraz żegnam się z Wami serdecznie i do kolejnego filmu. Pa, pa!